Zdjęcie.
Dobry. Nie, jestem z firmy ubezpieczeniowej Jabol Życie Polska Jesień.
Ja proszę, co to za firma?
Taka nowa amerykańska firma, co wchodzi tu na rynek.
No i co?
Będziemy zbierać tych wszystkich, co piją wino
Aha.
na targu i tutaj takie zaproszenie dla was. Płacicie co miesiąc po 30 zł i po 10 latach do końca życia macie po 5 jaboli dziennie.
Nie, dziękuję. Nie, nie, nie zapraszam.
Nie?
Nie, dziękuję.
To możemy dogadać się i tam dać inną stawkę, jak chcecie. No ale to możecie przyjść na to, nie? No.
Ale czy my się możemy zastanowić nad tym?
No możecie. Musicie przyjść tylko na targ, jak będzie zebranie wszystkich, co piją wino, nie?
Gdzie tam jest?
Tutaj.
Tu.
No.
U nas.
I słuchajcie, musicie wziąć tak. Musicie wziąć plandekę ze Żuka albo z Kamaza, bo tam będą bo tam będziemy rozlewali kisiel i będą walki żuli w kiślu. Będzie głosowanie.
Taki turniej będzie.
No. I ten, co wygra, ma jedną polisę za darmo.
Nie. No to się mogli zabawić, chłopie.
Co? Będzie Jan, będzie ten, lany jabol będzie, ale 3% tylko. Żeby się nie spili.
Mhm.
I co?
Kiedy to jest? Sobota, niedziela?
To będzie w sobotę. O 2:00.
Bo mniej ludzi jest.
No to w sobotę przyjdziemy.
No. Macie dowody.
Ale no jasne, że mówię.
Ale w domu.
No.
Ja przy sobie dowodu nie noszę, a on też nie.
No.
To ja posiadam coś nie będę przecież.
No to weźcie dowody. Weźcie te plandeki z Żuka albo z Kamaza jakieś. Jakbyście tam chcieli brać udział, nie? Będą golonki parzone. Biała parzona też będzie.
Dobra.
Co?
Fajna reklama.
No. Amerykańska firma nowa, nie? Złoty Jabol.
Ciekawe, co one tam w Stanach piją.
Tam w Stanach, tam tylko kartony piją.
Aha, to...
I te galony, nie?
Galony i kartony.
Bo tam są żule, ale oni jak kupują wina, to na galony.
No oczywiście.
No, bo tak im się nie opłaca, nie? Tam mają nawet, są już takie dystrybutory, nie? Jak masz tutaj te stacje paliw.
No to oczywiście,
To podjeżdżają z tej wózkami i tam tankują.
Nie, my sobie to w domu otworzymy, obejrzymy, bo ja teraz
No.
W sobotę daleko.
okularów nie mam.
No. No to zapraszam, nie? Jakby co.
Dobra, dobra jest.
No.
No, to na raźko.
Jakby co?
Nie chciałbym pić, no bym gotówka do.
No to musisz przejść eliminację, nie? Wpierw byś musiał...
I jeszcze wygrać turniej?
No wpierw byś musiał walczyć...
Oglądałeś to w telewizji, jak one się ścieplają
No wiem
No.
w tym marasie.
o tym, no.
<laughs> Jak to tego.
No ale wpierw byś musiał, bo tam przyjeżdża taki koks wielki ze Stanów, nie? I on ma takiego koguta, on go tam sterydami karmi, on ten kogut ma 48 kilo.
To nielegalne przecież.
Ale nie, ty tylko z tym...
Ile on ma? Kokos 48 kilo?
No, i byś musiał z nim walczyć.
Chopy, co to jest? Klucz albo kokos?
Czekaj, na razie.
Kogut.
Dawaj.
Nie.
No. No.
Nie, dobra, przyjdziemy, chodźmy do jaj, przyjdziemy, chodźmy.
No. Przyjdźcie popatrzeć, nie?
Z ciekawości, co tam jest luz.
No. No.
I sobie tam wszystkich kopców.
Winka nie bierzcie, bo tam będzie winko.
Dobrze, w porządku.
Nie? No, to na razie, nie?
Dobra, w porządku.
Ale u lekarza to jest luz.
Nie, o 11 mieli jechać, no, o 11 mieli jechać.
A.
Ej, bo jestem z takiej firmy, nie? Ubezpieczeniowej, nowej, amerykańskiej. I słuchaj, jak ten... Ona nazywa się Złota Jesień Jabolowa.
A, to?
I 30 złotych płacisz, nie, na miesiąc i po 5 latach, nie? Masz od 5 do 10 jaboli na dzień.
<laughs> Tylko ja tego nie piję.
No. A co pijesz? Co?
Ja tego nie piję.
A co pijesz?
Biorę to.
Spirytus? A może jakiś dobry?
Polski.
Nie?
Mam dobre. Polski. No i polski. Albo z Czech sprowadzam.
Co pan chciał?
Co?
Pan?
A jest
<laughs>
Ubezpieczenie dostaniesz 10 jabłek.
Ubezpieczenia.
Złoty Jabol. Taka firma amerykańska nowa.
A to ubezpieczają recisku też?
Wszystkich.
No, kogo się da?
Wszystkich.
Dobra, idziemy.
Kto chce, nie?
Tak jest. Idziemy, chodź. No, idziemy.
Gdzie idziecie?
Do domu.
Do domu. Albo na piwo.